Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj zaczyna się Wielki Post, Środa Popielcowa, ale to nie będzie odcinek z serii Didymos, nie będzie to o jakichś przemyśleniach natury religijnej. Aczkolwiek wydaje mi się, że to jest dobry, dobry czas na to. No ja to nagrywam oczywiście dzień wcześniej. Znaczy nie wiem, czy oczywiście. No, nagrywam to dzień wcześniej. W zasadzie to mógłbym zrobić <laughs> live'a, ale uznałem, że jednak nagranie tego na spokojnie będzie lepsze. Słuchajcie, co ja bym chciał wam tutaj przekazać? A mianowicie chciałbym wam przekazać, że tak sobie siedzę tutaj, przy tym swoim stanowisku pracy, w tym swoim studiu i doszedłem do wniosku, że pokażę wam to. Raz, że było takie pytanie odnośnie tego, co można zrobić na jubileusz tam okrągłej liczby subów, że można pokazać na przykład studio. To ja już to kiedyś robiłem. Różnica jest taka, że zwykle jak coś takiego chciałem robić, nawet ten film, który się nigdy nie ukaże prawdopodobnie, czyli film o oświetleniu, to ja wtedy posprzątałem. Chociaż Kacper mówi, nie, źle, że sprzątałeś, trzeba pokazać, jak to wygląda na co dzień. Więc dzisiaj wam pokażę, jak to wygląda na co dzień. I ja myślę, że to jest, jaki to ma cel? <laughs> To ma cel, żeby pokazać, że nie tylko wy macie taki problem, tylko każdy ma pewnie taki problem, albo 95% ludzkości, żeby powiedzieć o pewnym takim problemie naszych czasów i zastanowić się, czy jest na to jakieś rozwiązanie. Pokażę wam moje biurko, jak wygląda teraz w tej chwili. Myślałem, że będę przełączał kamerę. Niestety na iPhone'ie przełączanie kamery podczas nagrywania nie wchodzi w grę. To jest moje biurko. Pad od Xboxa, dlatego że gram sobie w Cyberpunka, znaczy grałem w sobotę kilka godzin, ale to nie było jakoś strasznie długo. Tu jakieś, prawda, certyfikaty akcji, jakieś sterowniki od drukarki, czy nie, od monitora, jakaś karta gwarancyjna, jakieś otwieracze, pełno kabli, tutaj ten rejestrator dźwięku, bo nagrywałem nim ścieżkę dubbingową. Notabene źle się nagrało, będę musiał powtarzać. Od jakiegoś czasu pracuję na monitorze, do którego mam podłączonego MacBooka.
No i jak widzicie, nie jest za różowo, nie? Niestety podobnie wygląda to też jeżeli chodzi o resztę pomieszczenia. Tu są kartony z jakimiś piwami. To jest naprawdę jakiś tam kropla w morzu. To częściowo to są kartony z piwami, które ściągnąłem wtedy z tego filmu, jak nagrywałem koniec degustacji. Częściowo to są jeszcze jakieś stare w ogóle z promocji tej z kraftowym piwem. Jeszcze ich tego nie wyniosłem. Tutaj moja mata, na której czasem ćwiczę jogę, ale też rozciągam się po bieganiu. W związku z tym, że się ostatnio rozciągałem po bieganiu, to tutaj leży para skarpet wodoodpornych do <laughs> Dexshell, w których ostatnio biegałem po śniegu. Jak widzicie, tam walizka, jakiś stary fotel, którego jeszcze nie wywaliłem, mimo że mam drugi, albo może się przyda. Tutaj jakiś bajzel poza kadrem, który się w kadrze na szczęście nie mieści. Jakieś kabelki, jakieś ten... No tutaj też niewiele lepiej. Plątanina kabli, ładowarek. Zaraz wam pokażę jeszcze mój pulpit na kompie. Bo to też jest znamienne, że to tak naprawdę w każdym jednym aspekcie wygląda tak samo. Bo to wcale nie jest lepiej, tak? Tutaj są jakieś ten... O, tyle. Jak to się robi? Czekajcie, jak to się robi. Jest taka opcja, żeby pokazać ten, odsunąć ten ekran. Kurka, nie wiem jak. 95 zakładek? Nie, no ze 30. Tu jakieś pootwierane katalogi, pliki niepozamykane z projekty z Audacity, przerabiane na podcast. Chcę wam pokazać, jak wygląda pulpit, bo to też jest znamienne. Dobra, zamykaj to wszystko, zamykaj. Kalendarz. Kalendarz też jest znamienny, chociaż on akurat nie jest jakoś tak bardzo mocno wypełniony. Czekajcie, już powoli odsłaniamy. Czemu to się nie chce zamknąć? Co to jest w ogóle za ta? Czekaj, zamknij. Co? To nie zniknie, tak? Co to jest? Nawet nie wiem.
No kurka, no. O, jest. Tak wygląda mój pulpit. Dziesiątki zrzutów ekranu, które mi były do czegoś potrzebne i już ich nie usunąłem. Jakiś kalkulator, na którym coś tam liczyłem. Ja mam wrażenie, że tak w ogóle wygląda całe moje życie. To znaczy dużo spraw, które trzeba zrobić na już. Tu odesłać jakieś tam dokumenty dla dematerializacji akcji. Tu jakiś PIT wydrukowany, żeby wysłać pocztą akurat Kacprowi. Tu jakieś, wiecie, no pełno rzeczy, które trzeba zrobić, ogarnianie, tak naprawdę próba ogarniania tego całego bajzlu, nieudana do końca, nie mająca ten... I ja powiem wam, że czasami bardzo kuszący dla mnie jest taki minimalizm, tak? Tylko minimalizm niestety jest strasznie, raz, że strasznie opresyjny, dwa, że on niestety wymaga wyrzucania. A tutaj jest wiele rzeczy, które się mogą przydać, albo które trzeba trzymać, bo wymogi prawa, bo jakieś tam kwestie no, tych wszystkich rachunków, umów, odsyłanych jakichś zaświadczeń, odpowiedzi, tu jakieś dwa na jakieś ubezpieczenie, no masakra po prostu. I człowiek naprawdę czuje się tym wszystkim, kurwa, przytłoczony. I ja też się czuję przytłoczony tym wszystkim. Nawet ten pulpit mnie ten. Oczywiście to wszystko jest do zrobienia. Biurko, myślę, że pół godziny, cały tutaj ten z godzinkę, no i trzeba to po prostu zrobić i zamierzam to zrobić. Natomiast chciałem wam pokazać, że jak myślicie, że tylko u was tak to wszystko wygląda, to się mylicie, nie? To tak <laughs> jak mawiał ten z Kazika, z kultu, to tak nie myśl, kurwa. No to każdy tak ma, każdy. I tak naprawdę sztuka polega chyba na tym, żeby w tym całym bajzlu pilnować tych rzeczy, które są... Kurka, teraz mi się tutaj giba, nie chcę, żeby mi się gibało. Pilnować tych rzeczy, które są rzeczywiście najważniejsze, nie? I olać to, że tutaj, prawda, jest jakiś bałagan ten, ale zrób to, co jest ważne, czyli to, co musisz, to, co się liczy, to, z czego są rzeczywiście pieniądze, to z czego... To... I przede wszystkim najgorsze jest to, że bardzo często w tym całym naszym, cały dzień nasz tak wygląda, tak? Czyli tu coś zjeść, tu coś ten porobić, tu wysłać, tu tego, czy mój dzień tak wygląda. Nie ma tej takiej struktury, tu pracuję, tu nie pracuję. Więc cały problem polega na tym, że Łatwo w tym wszystkim się zagubić i zapomnieć o tym, co jest ważne. A co jest ważne? No ważni są ludzie, ważne są relacje z tymi ludźmi, ważny jest czas dla nich. I czasami ten cały bajzel, to jest tak jak wiecie, ta metafora tego słoika, co ten profesor przyniósł na wykład, nie? Gdzie powkładał do niego kamienie i mówi do studentów, czy ten słoik jest pełny. No i studenci mówią, że tak. No to teraz między te kamienie powsypywał żwir. Mówi, a czy teraz jest pełny? No tak. No to potem powsypywał piasek, a mówi, a teraz jest pełny? No teraz już na bank jest pełny, no ale widzą, że rzeczywiście. No i on mówi tak. Słuchajcie, ten słoik to jest metafora waszego życia. Kamienie to są najważniejsze rzeczy w życiu. Żwir to są rzeczy, które was pasjonują, a znaczy te najważniejsze rzeczy w życiu, no to właśnie rodzina, przyjaciele i tak dalej, a piasek to jest praca. Jak zapełnicie wszystko piaskiem, to nie będzie miejsca na kamienie, nie? Na co wstał jeden student z końca sali, wyciągnął z plecaka butelkę piwa, odkapslował ją i wlał do tego słoja i mówi, nieważne jak bardzo pełne jest twoje życie, zawsze znajdziesz tam miejsce na piwko z kumplami. <laughs> Więc może i tak, ale jak zalejecie wszystko piwem, to też nie zmieszczą się te kamienie i te wszystkie inne rzeczy. Powiem wam, to jest troszkę, ty się chwalisz, czy się żalisz, nie? <laughs> Więc jedno i drugie, nie? To znaczy chwalę się, że pomimo tego całego bajzlu jakoś udaje mi się to wszystko pchać do przodu i ogarniać to i chociażby wrzucać te filmy i coś tam tworzyć i w podobnym bajzlu udało mi się napisać książkę, w podobnym bajzlu udało mi się 3000 filmów zrobić. Czyli da się, tak? A z drugiej strony trochę się żalę, że rzeczywiście jest tego tak dużo, jest kurwa, na samo sprzątanie dziennie bym musiał poświęcać nie wiadomo ile godzin, żeby to utrzymywać w jakimś... A poza tym jest tak dużo rzeczy, które kurwa nie da się wyrzucić, bo najlepiej jest minimalizm. Wyrzucać, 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 nie? Się nie da. Aczkolwiek trzeba, nie? Jak na przykład patrzę na ten pulpit tego komputera i myślę sobie, kurwa, ile tam jest tych rzeczy i musiałbym to pokasować. To się nie da, niektóre są potrzebne, niektóre są niepotrzebne, ale jakby mi się komp spalił, a mi się kiedyś w życiu spalił komputer z dyskiem twardym i dało się przeżyć. <laughs> Bez tych wszystkich ważnych plików i tak dalej. Tak samo wyglądają moje zdjęcia na kompach i tak dalej. Bez pełno zdjęć, które zrobiłem, żeby wrzucić, a ich nie wrzuciłem, trzeba by to pokazać. Nie ma czasu. Samo ogarnianie tego bajzlu to by zajmowało, to jest praca na cały etat. I tak samo jest niestety z całym naszym życiem, nie? To znaczy nasze relacje z bliskimi, gdzie coś komuś powiemy, coś odburkniemy, potem to kurde się ciągnie tygodniami, miesiącami, gdzieś tam ktoś ma żal.
Takich rzeczy jest kurwa tyle, że... I ja naprawdę rozumiem to, że jak kiedyś człowiek żył sobie tam w tej swojej chatynce, poszedł coś tam pokosić, to było kurwa prościej, nie? No było. Ale z drugiej strony i paradoks taki, nie? To też chyba czytałem u Radka Kotarskiego w tej jego książce Ineczaj. Ineczaj, on tam na wstępie pisze, że gdyby tu przyszli z przeszłości przodkowie i byś im pokazał, jak masz, prawda, pralkę, jak masz zmywarkę, jak masz odkurzacz, prawda, robota i tak dalej, i tak dalej, to oni powiedzieli, ale ty masz dużo wolnego czasu. Nie, kurwa, wprost przeciwnie. Wprost przeciwnie, więc taka wam powiem historia. Taka historia i z jednej strony kręcę ten film po to, żeby wam pokazać, być może, że teraz odetniecie, o kurwa, to u mnie nie jest tak źle, taki burdel, jaki Kopyr ma w tym wszystkim to. Chociaż fakt faktem nie ma tu za bardzo jedzenia jakiegoś spleśniałego, to myślę, że to też u niektórych może być. Czasami są jakieś niedopite piwa, ale to rzadko, staram się nie, znaczy inaczej, staram się <laughs> dopijać, niestety. Więc chciałem wam pokazać, żebyście się nie łamali, że prawda, wasze życie jest pełne takiego tego i to na pewno nic się z tego nie uda. Nie uda się tego posprzątać. Być może, że to mnie zmotywuje do tego, żeby posprzątać i nagrać za jakiś czas w wysprzątanym już studiu, nagrać kolejny taki film o tym, że jednak się da, że mi zajęło to, nie wiem, 3 tygodnie, <laughs> czy nie wiem jak. Natomiast powiem wam, że minimalizm to jest jednak dla bogatych ludzi i dla ludzi, którzy mogą na przykład pewne rzeczy na kogoś scedować, mają tam, prawda, konsjerża, który im ogarnia rachunki i inne, kurwa, duperele, nie muszą się tym martwić, to tak, to wtedy można być minimalistą, nie? Kiedy możesz wziąć 90% rzeczy ze swojej szafy, wziąć i wypierdzielić, a nie na zasadzie, no, trochę już są ciasne te spodnie, zostawię, bo może jeszcze schudnę, albo odwrotnie, nie? No, na razie schudłem, spodnie są szerokie, ale chyba nie będę ich wyrzucał, bo jeszcze nie wiadomo, co będzie. I tak niestety się trzyma te wszystkie ubrania, te wszystkie, no tego jest po prostu kurwa tyle, że jak ja sobie myślę czasami, że fajnie by było, jak już się dzieci wyprowadzą, gdzieś sobie pojechać, gdzieś ten, ale mówię, ale kurwa, co ja zrobię z tymi rzeczami? Co ja zrobię z tym wszystkim? No, albo wyrzucić, to sprzedać, to nawet mi się nie chce myśleć o tym, ile bym musiał poświęcić czasu na to, żeby to wszystko sprzedać, nie? Gdy no, jakąś to wartość tam ma, ale to znowu trzeba by kogoś mieć, kto to wszystko za ciebie zrobi. I takiego asystenta potrzebowałby, kurwa, każdy jeden człowiek, nie?
Także powiem Wam, że problemy pierwszego świata wbrew pozorom jednak są istotne, nie? I minimalizm to jest bardzo fajna rzecz, ale bardzo kosztowna i na minimalizm stać wbrew pozorom bogatych ludzi. To by było w tym odcinku wszystko. Mam nadzieję, że był dla Was ciekawy. Mam nadzieję, że był prawdziwy, chociaż i tak się do niego ogoliłem <laughs> i włosy sobie ułożyłem, żeby lepiej wyglądać, więc pamiętajcie, że nie jest to do końca stuprocentowa prawda, ale tak 95% myślę, że jest tutaj tej prawdy w tym filmie i myślę, że dlatego jest ten. O, to tu Wam pokażę jeszcze, jak wygląda stanowisko, bo to może być istotne. To białe to jest taka ala blenda, nie? Od niej się odbija. I wiecie, co to jest? To jest taki styropian, co kiedyś w jakiejś paczce z rzeczami dostałem. Tu są lampy, które świecą. Tu jest bom, na którym mam mikrofon, tak w miarę nad głową. Tam jest kamera, tu są dwa takie w miarę pro panele wygłuszające zrobione przez Kacpra, a tam z tyłu jest taki przeze mnie zrobiony na takim parawanie oblepionym zużytą tutaj stąd watą szklaną, wełną szklaną. Tu jeszcze, prawda, mój stary stolik, przy którym nagrywałem kiedyś, jakieś piwa, które oczywiście powinny być w lodówce, ale nie są w lodówce, tylko tutaj się, prawda, trzymają. Tu pusta puszka, z której pomyślałem, że oderwę etykietę, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Tu jakieś książki, tu stara tablica z kapslami. I tak się tu żyje, prawda, u Kopyra. <laughs> To by było wszystko. Do usłyszenia. Cześć.